Czas zarazy zmienił albo zmienia nasze nawyki. No, musimy siedzieć w domu, jeden nie pójdzie do kina, drugi do baru, trzeci do kościoła i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym chciałem mówić. Co się dzieje, kiedy coś w domu się zepsuje? Już o takiej klasie średniej, troszkę bogatszej. Co się wtedy robi? No wtedy się, jak się coś zepsuje, wyrzuca się na śmietnik i leci się do najbliższego hipermarketu czy jakiegoś innego sklepu i kupuje się nowe, nie? Proste. Jeśli coś się w domu zepsuje, no to się dzwoni na telefon, jakaś firma, taka śmaka, elektryk, hydraulik przyjeżdża i naprawia. No ale teraz zdarzają się inne okoliczności. Teraz do sklepu strach iść, albo są pozamykane, a jeśli nie, to będą pewnie za parę dni. A i nie każda ekipa teraz przyjedzie. Teraz jesteś sam w domu, mówię o rodzinie, i teraz coś się zepsuje. Jeszcze 20-30 lat temu prawie w każdym domu była tak zwana złota rączka. Jeśli nie bezpośrednio w jednej rodzinie, małżeństwo, czy ojciec, matka, dzieci, no to wujek był złota rączka, gdzieś blisko mieszkał i jak coś nie chodziło jak trzeba, dzwoniło się po wujka. Najlepiej oczywiście, żeby ojciec, głowa domu, troszeczkę jakichś spraw takich technicznych, mechanicznych, elektrycznych, pomysłowych miał obcykane. Od pewnego czasu te zdolności manualne traciły na znaczeniu, no bo wszystko można było wymienić, kupić nowe albo zamówić kogoś, kto to naprawi. A teraz w czasie zarazy talent złotych rączek znowu wraca do łask. Warto sobie przypomnieć, że w czasach dobrych wydaje się, że to niepotrzebne, ale człowiek powinien być przygotowany na czas zły. Jeśli jesteś ojcem i coś teraz musisz zreperować w czasie zarazy, weź do pomocy syna. Niech się chłop nauczy.